Siemanko, witam Was serdecznie. W tym filmie omówimy sobie system pięcioliniowy, który wymagany jest podczas szkolenia SERE. Z tego materiału dowiecie się, jaka jest lista wyposażenia, którą należy mieć przy sobie podczas tego szkolenia oraz w jakiej linii dany sprzęt powinien się znajdować. Lista wyposażenia w zależności od miejsca prowadzonego szkolenia może delikatnie się różnić. Są to małe niuanse, które wynikają na przykład z pory roku, w której odbywa się kurs. Niemniej jednak w tym filmie lista wyposażenia rzeczy, która będzie przedstawiona, będzie wymagana na każdym kursie SERE. Listę wyposażenia zaczniemy omawiać sobie od pierwszej linii i tym samym, co w niej powinno się znajdować na przykładzie naszego kursanta. Mundur plus jeden komplet bielizny na sobie, buty wojskowe, nakrycie głowy, jedna para skarpetek na sobie, zestaw survivalowy, część z kompletu, kompas guzikowy, tabletki odkażające wodę, mapa, krzesiwo, hubka, lusterko sygnalizacyjne, nóż, gwizdek, opatrunek osobisty, folia NRC, rękawice ochronne, żelazna racja, pół litra wody plus część z racji żywnościowej, np. batonik zbożowy. Jak widzicie, w linii pierwszej znajduje się bardzo minimalna ilość wyposażenia, ale bardzo istotna. Dzięki niej jesteśmy w stanie przetrwać co najmniej dobę. Linia druga, czyli nasza kamizelka taktyczna bądź pas taktyczny. Sprzęt, który znajduje się w drugiej linii, ułatwi nam przetrwanie kolejnej doby bądź nawet kilku. I dzięki któremu te przetrwanie będzie dużo łatwiejsze i bardziej efektywne. Kamizelka taktyczna, broń, radiostacja, okulary ochronne, busola, przybory do pracy na mapie, ołówek, linijka, notatnik, apteczka z folią NRC, zestaw survivalowy, część z kompletu, piła składana, parakord, Drut. Latarka czołowa. Przybory do spożywania i przygotowywania posiłków. Kubek metalowy i łyżkowidelec. Przybory do maskowania. Pojemnik na wodę. Manierka. Butelki puste na wodę. PET. Światło chemiczne. Trzecia linia. Nasz plecak patrolowy. W nim znajduje się sprzęt, powiedzmy, gabarytowy. Taki jak na przykład tarp, czy też racje żywnościowe. Dzięki temu wyposażeniu jesteśmy w stanie przetrwać, bytować, unikać znacznie dłużej i w dużo większym komforcie. Plecak patrolowy. Ubranie ochronne Goratex. Komplet długiej bielizny. Jedna para skarpetek. Jeden polar. Zapasowe źródło zasilania. Zestaw survivalowy, część z kompletu. Płachta biwakowa. Power tape. Żyłka. Racja żywnościowa. Apteczka, część, talk do stóp. Środek na komary i kleszcze. Bardzo ważnym aspektem jest utrzymywanie liniowości ekwipunku. Nie wolno, a wręcz zabronione jest przekładanie ekwipunku z linii niższej do wyższej. Czyli na przykład nie wolno przekładać sprzętu z pierwszej linii do drugiej linii, z drugiej linii do trzeciej linii, czy też z pierwszej linii do trzeciej. Natomiast dozwolone jest przekładanie sprzętu w drugą stronę, czyli z drugiej do pierwszej, z trzeciej do drugiej, czy też z trzeciej do pierwszej. Zachęcam również do zapoznania się z dwoma obowiązkowymi lekturami, których autorem jest mój kolega po fachu, Kowal, i z tego miejsca, Kowal, serdecznie Cię pozdrawiam. I są to pierwsza pozycja Survival podczas szkolenia SERE I pozycja druga, unikanie podczas szkolenia SERE. Bardzo ciekawa i istotna wiedza podczas szkolenia SERE i nie tylko. Odpowiadając na często zadawane pytania odnośnie rygoru przestrzegania liniowości ekwipunku, spieszę z odpowiedzią. Wyobraźcie sobie taką sytuację, że podczas unikania przekładacie sobie swój sprzęt, na przykład krzesiwo i nóż, do linii trzeciej. I nagle zostaliście wykryci i po prostu musicie porzucić swój plecak, żeby zacząć szybciej się przemieszczać. I tym samym wasz nóż i krzesiwo zostaje w linii trzeciej, a wy zostajecie z pierwszą i drugą linią, w której już nie macie ani krzesiwa, ani noża i tym samym nie jesteście w stanie rozpalić ognia. Co za tym idzie dalej? Wasze przetrwanie spada. Dlaczego? Choćby dlatego, że nie możecie sobie pozyskanej wody uzdatnić poprzez przygotowanie jej. To jest jeden z wielu przykładów, dlaczego należy tą liniowość zachować. Kolejna, czwarta linia, nieużywana podczas szkolenia SERE. Jest to duży patrolowy plecak około 100-litrowy, w którym znajduje się sprzęt do działania na kolejne doby. W nim również może znajdować się sprzęt specjalistyczny, który jest niezbędny do wykonania danego zadania. Plecak około 100 litrów. Dodatkowe magazynki z amunicją. Śpiwór. Karimata. Dodatkowe racje żywnościowe. Kurtka puchówka. Dodatkowy mundur. Dodatkowa bielizna. Zapasowe buty. Sprzęt specjalistyczny w zależności od typu i specyfikacji zadania. Na przykład dalmierz laserowy, sprzęt alpinistyczny. Ostatnia już piąta linia, tak zwany safety bag. Jest ona używana i stosowana podczas szkolenia SERE. Linia ta zawsze podczas szkolenia, jak i w realnych działaniach znajduje się w bezpiecznym miejscu. Torba. Dokumenty tożsamości. Mundur, komplet. Komplet długiej bielizny. Para skarpetek.
Buty sportowe. Ubranie sportowe. Buty wojskowe. Śpiwór. Karimata. Telefon z listą numerów alarmowych. Piąta linia służy do tego, aby po odzyskaniu izolowanego personelu dać mu jego świeże, dobre rzeczy, z tego względu, że może on być zupełnie bez ubrań, bez munduru, czy też jego rzeczy mogą być podarte, brudne, no i niezbyt przyjemnym zapachu. Tak więc daje się go po to, żeby mu przywrócić tak zwane człowieczeństwo. Podczas szkolenia SERE ma one podobne zastosowanie, z tego względu, że jeżeli kursantowi coś się wydarzy i trzeba zawieźć go do szpitala, wówczas przebiera się w czyste, świeże rzeczy i jak człowiek może udać się do szpitala. Kolejna rzecz, jeśli podczas szkolenia kursantowi na przykład zepsują się buty, bo takie przypadki miały miejsce, wówczas jeżeli kierownik zezwoli, możemy zrobić wymianę, aby kursant dalej mógł kontynuować swój kurs. I to samo tyczy się mundurowania, gdyż podczas przykładowego suszenia swojego ekwipunku, swojej odzieży, dochodzi do tego, że kursanci po prostu nie dopilnują sprzętu i najzwyczajniej w świecie się spali, wypali się jakaś dziura, co nie umożliwia dalsze działanie i właśnie za zgodą kierownika jest wymieniany sprzęt na nowy mundur i kursant może kontynuować dalej swój kurs. I z tego miejsca chciałbym Was serdecznie zaprosić na szkolenie przygotowujące do kursu SERE. Na szkoleniu nauczycie się praktycznie działać w terenie, poznacie techniki survivalowe, nawigacji w terenie, pracy na mapie, technik unikania oraz różnych przydatnych trików podczas kursu SERE. Szkolenie to bazuje na elementach kursu SERE i jest bardzo do niego zbliżone. Tak więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, proszę o wiadomość na moich social mediach bądź wiadomości mail. W tym materiale to już wszystko. Mam nadzieję, że film był przydatny i się podobał. Będę bardzo wdzięczny, jeśli zostawisz jakiś komentarz pod tym filmem, czy film się przydał i był pomocny. I udostępnisz go oczywiście dalej. Tym bardziej, że jest to jeden z najtrudniejszych filmów, jakie do tej pory zrobiłem. Był bardzo pracochłonny i bardzo trudny technicznie do zrobienia. Tak więc jeszcze raz proszę o udostępnienie go dalej. Zapraszam na szkolenie i trzymajcie się, bądźcie bezpieczni i silni.